Mam przyjemność rozmawiać z wiceprezesem do spraw handlu i marketingu, panem.
Romualdem Borowińskim, Zakłady Mięsne w Łodzi.
Czy zakład jest przedsiębiorstwem prywatnym czy przedsiębiorstwem państwowym?
Jest to jednoosobowa spółka Skarbu Państwa. Dotychczas handel międzynarodowy był prowadzony poprzez centralę Animex.
Skąd najczęściej sprowadzane są zwierzęta?
Dzisiaj już się poszukuje po prostu surowca na rynku krajowym z 5, w niektórych kwartałach nawet i 7 województw. A w układach, kiedy brak jest surowca, uzupełniamy zakupy półfabrykatami z importu.
Jakie są warunki transportu i przetrzymywania zwierząt?
Jest transport polski i jest transport RFN-owski, układy dwu-, trzypoziomowe, jeśli chodzi o trzodę, czyli 3 poziomy na platformach do przewożenia. W czasie transportu, nawet międzynarodowego, jest pojenie, szczególnie bydła, trzody już nie. W okresie, kiedy jest chłodniej, są stosowane również zasłony boczne, tylnie. Jeśli chodzi o magazynowanie, nazywają się to, prawda, magazyny zwierząt rzeźnych, przetrzymuje się tylko do 24 godzin, do maksymalnie 48 w tym czasie, jak należy doprowadzić do ubicia.
Jakie są metody zabijania zwierząt?
Należy użyć bardziej prawidłowego i tak jak mówi literatura odnośnie przetwórstwa mięsnego, jest to ubijanie zwierząt rzeźnych. Więc jeśli chodzi o trzodę, jest to ogłuszanie prądem elektrycznym stałym. Jeśli chodzi natomiast o bydło, jest to specjalny pistolet pneumatyczny, którym się, powiedzmy, ubija zwierzęta. Natomiast proszę bezwzględnie nie używać słowa zabijania.
Gdzie prowadzi się badanie mięsa?
Na terenie zakładu posiadamy stały weterynaryjny inspektorat sanitarny i cały proces technologiczny, nawet od przyjęcia w magazynie żywca zwierząt do uboju, aż do ostatniego produktu, jakim jest, wiemy, wędliny, wędzonki i wyroby wędliniarskie, jest śledzony przez lekarzy oraz jakościowców.
Co pan sądzi o wegetarianach i akcjach przez nich prowadzonych przeciw ubijaniu zwierząt?
Ja uważam, że ten nurt wegetarianizmu jest nurtem interesującym i być może, że w przyszłości coraz mniej będziemy jako społeczeństwa w skali świata spożywać mniej wyrobów, przetworów związanych właśnie z białkiem mięsnym. I chyba ten kierunek jest słuszny.
W jaki sposób zakład pozbywa się zanieczyszczeń?
Mamy tylko podczyszczalnię i następnie kierowane są już do instalacji miejskich. Odpady poprodukcyjne typu stałego są od razu zbierane na wydziałach produkcyjnych i są utylizowane w innych ośrodkach, zakładach, które się w tym specjalizują.
Czy były jakieś skargi ze strony mieszkańców? Czego dotyczyły te skargi?
Okresowo, w okresie letnim szczególnie, nie tyle może okolicznych mieszkańców, jakkolwiek małej gastronomii, która się znajduje w zachodniej części terenu przy ulicy Inżynierskiej, sąsiadującego bezpośrednio z trasą Aleją Włókniarzy. Znajduje się tam obiekt gastronomiczny i w okresie, kiedy były przerabiane na mączki, bo jest w tym rejonie usytuowany oddział przerobu odpadów poprodukcyjnych, w okresie letnim jest ten okresowo nieprzyjemny, prawda, zapach. Jednocześnie jest to związane z różą wiatrów, czyli z kierunkiem przepływających wiatrów. Niemniej jednak już ograniczyliśmy zakres produkcji tych odpadów, a w przyszłości chcemy go w ogóle przenieść poza miasto.